Siema, dziś pokażę, jak się dostać do Dragon Shrine. Nie mylić ze sraką. He, he, he. Dobra. Ogólnie najpierw trzeba się dostać na końcu lokacji. Zapalę pochodnie, żeby było lepiej widoczne wszystko. Tu ogólnie tego mostu nie będzie, więc trzeba go będzie odblokować. Będąc najlepiej tą ścieżką, jeśli się pójdzie. Jeśli oczywiście masz już opuszczony most, to można pominąć kawałek filmu. Tędy, teraz tędy. Tych trzeba leciutko przesunąć. Bąbel, co ty robisz mi? Dobra. Teraz tędy. Tu zeskakujemy, kierujemy się w drugą stronę, czyli raczej w tą. Oczywiście mnie w ciula zrobi to. No, któreś z tych przejść. Tu, o, to szersze z tą linią. No. I tutaj trzeba opuścić dźwignię, żeby sobie uprościć. Teraz idziemy tędy, żeby zdobyć pierścień króla. Ja ogólnie mam go zebranego, ale pokażę jak coś. Tu walczymy z bosikiem. Nie jest za ciężki. Ale za to ta parówa jest. Ja sobie utrudniłem ogólnie trochę grę. Nie trzeba na początku się z nim bić. Wystarczy podnieść przedmiot. Tam, co był. Był tam pierścień. I właśnie ten pierścień króla. Ja sobie utrudniłem i za bardzo nie jestem chętny, żeby walczyć dalej z nim. Ale jak zdobędziemy ten pierścień, to możemy się udać w tym kierunku.
I że możemy se odblokować kontynuację naszej gry do Dragon Shrine. Pewnie źle to wymawiam, oczywiście. Jebongo. Tu można pominąć. Klikałem B, a mi się biegło. Jak zwykle. I tu mamy przepiękne drzwi. Zakładamy nasz pierścień. Królewski pierścień. I drzwi cyk. Gul, gul. I warownia Aldi. I łatwo dzięki temu dojść do Dragon Shrine. Już tamtą ścieżką. A tu mamy ognisko. Mam nadzieję, że ułatwiłem grę. Dobra, trzymajcie się. Na razie.